Czy sądzisz, że edukacja ta y, społeczna, edukacja związana tak z uczestnictwem wyboru w wyborach młodych ludzi u nas szwankuje?
Mhm. No zdecydowanie tak. No myślę, że to jest wiele takich nakładających się z wielu lat zaniedbań. No sam fakt, że ta czwarta karta do głosowania, niebieska, w dużej mierze jest wrzucana bez skreśleń, czyli około dwadzieścia procent głosów jest nieważnych. To pokazuje, jak wiele osób nie kojarzy w ogóle tych, tych kompetencji samorządów, że owszem, wiemy, kto to jest radny i burmistrz, ale na tym nasza wiedza często się kończy.
Ale poczekaj, czy to jest wina polityków, czy to jest wina y, y, samorządowców, czy to jest wina edukacji?
Po trosze i tego, i tego, ale edukacji też, tak? I płytkości takiej, nie, nie, może braku yy, nie wiem, zapraszania nawet tych samorządowców, żeby oni opowiadali, może w ramach lekcji obywatelskich, albo, co się często dzieje, bo są na przykład szkoły, które odwiedzają urzędy. Mój gabinet jest otwarty na takie, takie spotkanie, często uczestniczę w takich, bo dzieci widzą, nawet ostatnio z przedszkolakami.
To jest dobry pomysł, żeby dzieciaki zobaczyły.
To było dla mnie wyzwanie, żeby opowiedzieć o tym, czym zajmuje się marszałek. I zaprosiłem ich do takiej pracy, że powiedziałem, że słuchajcie, tutaj widzicie, na tym stole wyobraźcie sobie, że jest milion złotych. I chciałbym, żeby każdy z was powiedział, na co by ten milion przeznaczyło. I słuchajcie, fajnie, bo dzieci mówią, na kolejne pasmo siódemki do Skarżyska, na
No ciekawe.
Ale opowiadasz, tak mówiły?
chodnik u mnie na osie. Tak, to mamy nawet na filmie. I, i to są fajne rzeczy, bo, bo każdy się poczuł wtedy w roli radnego. Tak? I to myślę fajne doświadczenie w roli gospodarza.
W roli gospodarza.
Też wyobraził sobie, że to nie jest takie spełnianie tylko zachcianek, tylko trzeba wziąć odpowiedzialność. Ktoś inny też chce, bo kolejne dziecko mówiło o swoich pomysłach i na koniec mówi, to może przegłosujemy, które pomysły były najlepsze. Tak? Także warto to robić.